Czym jeszcze jest asertywność? Asertywność jest też umiejętnością przyjmowania krytyki, umiejętnością przyjmowania krytyki w taki sposób, który powoduje, że możemy się uczyć. Czyli asertywne przyjmowanie krytyki nie jest ani obroną, nie jest ani atakiem, ale jest świadomą decyzją, w której mówimy: ciekawe, że tak myślisz o mnie. Ciekawe, że to mówisz. Nie myślałam tak o sobie, ale może wezmę to pod uwagę. Czyli znowu asertywność jest związana z wyrażaniem krytyki wobec innych, ale też jest związana z przyjmowaniem tej krytyki wobec samego siebie. Asertywna krytyka wobec innych ludzi to jest krytyka na podstawie faktów, a nie krytyka na podstawie tylko subiektywnych wrażeń. Kiedy mówię do kogoś, spóźniłeś się już trzeci raz, drugi raz obiecałeś mi coś i zapomniałeś o tym. Przedwczoraj prosiłam ciebie o coś i nie zrobiłeś tego, nie wiem, jak mam to traktować. To jest krytyka, która jest konstruktywna, bo nie mówi o osobie w kategoriach oceny, ale konfrontuje z faktami. Nie jesteśmy asertywni, kiedy mówimy: ty bałaganiarzu, ty zapominalski, kiedy używamy różnego rodzaju etykiet wobec innych osób, bo bardzo często tego rodzaju krytyka będzie powodować już nie możliwość jakiejś dyskusji, ale będzie powodować to, że ludzie się będą wobec tej krytyki bronić.